Lato, kokosy, perfumy. Zapraszam ze mną. Witam serdecznie, mam na imię Marcin, a to jest kanał Escento. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to dajcie plusa. A teraz do rzeczy. Dzisiaj będziemy zajmowali się tym oto zawodnikiem, czyli Khadlaj Island. Bardzo mi się podoba ten flakon w ogóle. Nuty, które tutaj znajdziecie, to m.in. ananas, cyprys, był tam imbir jeszcze, czy kokos i nuty drzewne. Tak to mniej więcej wygląda i taka klasyczna tonkowa baza. Parametry tych perfum są bardzo dobre. Trwałość umiarkowana łamana na duża, projekcja umiarkowana łamana na duża. Testowałem je globalnie chyba dwa razy. Ja w tych perfumach wychodziłem spokojne 8 godzin. Są to perfumy męskie. Khadlaj Island czuje się dobrze w wysokich temperaturach, czyli wiosna, lato i wtedy pokazuje swoje prawdziwe oblicze. To psikamy i sprawdzamy. Ja nie wiedziałem, że tak polubię te perfumy generalnie. I tu takie wskazanie, taka osobista refleksja. Ja chyba właśnie wolę takie letnie perfumy niż te takie wodno-cytrusowe, świeże, przeznaczone do takich ultra wysokich temperatur. Ja chyba właśnie wolę coś takiego. W ogóle są to perfumy utrzymane w klimatach Jean-Paul Gaultier Le Beau Le Parfum. I teraz tak, pachnie to słodko. Pachnie to słodko kokosowo. Nie jest to, tak jak mówiłem wcześniej, taki typowy wodno-cytrusowy letniak, tylko coś słodkiego, czującego się dobrze w wysokich temperaturach. Jest trochę syntetycznie, ale jest syntetycznie przyjemnie. Jakby nie zawsze syntetyczność w perfumach jest czymś złym, czymś negatywnym. I tutaj w tym przypadku jest to zdecydowanie coś pozytywnego. Czyli tak podsumowując zapach, mamy trochę cytrusów, takiego tego ananasa z lekką słodyczą i akordami drzewnymi w tle. Tak to mniej więcej wygląda. Perfumy są zblendowane bardzo dobrze. Moja ocena to jest oczywiście 10 na 10. Ja wobec tych perfum nie wygenerowałem sobie żadnych oczekiwań i dobrze, bo przyjemnie jest się miło zaskoczyć. Dlatego też dołączam te perfumy do hitu na lato i prawdopodobnie chyba wrócimy już takim zestawieniem kilku flakonów i przedstawię Wam po prostu może nie tyle ranking, co przedstawię Wam taką topkę na to lato, bo to też nie ma już na co czekać. Mamy lipiec, pierwsze fale upałów za nami. Trzeba mieć się czym psikać, tak? Musicie wiedzieć, co jest top, a co top nie jest. Ja bym się psikał. Jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że są to perfumy, które będą się podobały otoczeniu, które otoczenie będzie komplementowało. Także bardzo dużo pozytywnych aspektów. Profil zapachowy, jakość składników super, profil zapachowy super. Jestem na tak, 10 na 10. Piszcie, co Wy sądzicie. Znowu ja nie porównuję do oryginału, nie mówię o tym, jak blisko oryginału jest, czy jak daleko. Możecie się wypowiedzieć, jeżeli macie na przykład te perfumy od Jean-Paul Gaultier w komentarzach. Ode mnie na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.